I wanna see you choke on your lies, swallow up your pain, suffer all alone in your misery. Choke on your lies, swallow up your pain, suffer all alone in your misery.
What is it you want me to tell you? I'm not the failure. I would rather live and let be. But you came with the right kind of threat to push me to let you know you can't intimidate me. You did disrespect me so clearly. Now you better.
Robimy drunk playa. Napierdalamy po pijaku. I śpiewamy.
Tak jest.
No przykro mi, ja jeszcze nie mogę.
Przeżyj to sam.
Syzyf to sam.
To pała.
Syzyf to sam. Z kim gramy? Z kim gramy? Panowie.
Z Birem.
Piwem.
Dwóch Niemców?
Teddy Beer.
Czarna panda na postugowi.
Z misiem Teddy. O, ale na nas dołączyło.
Bier!
To jest czarna panda na
I rolnik, rolnik, pod rolnikiem ciągnik, ciągniku rolnik worek ma.
Słuchajcie, oni chyba też są pijani.
W worku są buraki i choć se
A ja jestem furman,
Już zasypiają piwo.
rolnik krzyki. Nie wiem czemu kurwa to śpiewam.
furman. Co zarobię, to przefurgam. Dobra, ja wszystkich napierdalam teraz.
Epa, epa, zis.
Ja pierwszy.
Search and destroyed.
Ja ich chcę wszystkich zabić, ja chcę, ja.
Napierdalamy, hej, hej, hej. Hej, hej, góralu.
Też nie znaczy na Niemcy.
Napierdalaj oscypka. He?
Nie widać mi, jeśli się sam walnę swoim flashem, nie?
Nie wiem. Też! Ale jak? No nie! Nie! To było nie fair.
Ależ ta jebana panda.
To było nie fair.
Panda. Ta panda jest pizdą.
Gdzie był?
Nie wiem.
Nie wiem już. Oni są wszędzie i mają wszystko. Wszędzie trzeba brać wieżę, javeliny i RPG.
Jest tam! Dobrze, Rupa. Pokłon dla ciebie, chylę czoło.
Kurwa!
Panda wszystkich debil.
Kłaniam się nisko aż po same kule.
Ej, to jest trochę niemożliwe, że on tak dobrze gra, a ma tylko drugi level.
Kłaniam się nisko aż po same piździsko.
Ludzie. On ma drugi level.
Może sobie konto nowe założył.
Może zresetował statystyki.
Może miał tak jak ja kiedyś, miał od kumpla pożyczone konto.
I ma 21 prestiż. No jak się w to gra?
Jeden oznaczony, jeszcze drugi tam jest obok tego.
Słyszycie, jak się w to gra w ogóle? No zabił mnie! No nie, jak? A, bo on tam był. Czemu nikt nie zareagował, jak do mnie strzelali? Halo?
Uważaj, ryba tutaj.
To ja pierdolę!
I w poprzeczce pewnie.
Jak ja go nie widziałem?
Te, nie pierdol, bo rodzinę powiększysz.
Co za... Ale to są sztaby głupie, no.
Co to
Pom, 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 pom.
A to dwóch ich jeszcze było? Ale kurwa!
No ja zabiłem tylko tego. Blaka.
Coś za szybko wiedział, że tu jestem.
Mówi, że oni coś są nie tacy.
Dobra, chuj tam bez
YMCA. YMCA.
Ej, i ten Gobi oczywiście wiedział, gdzie ja jestem. Ładnie.
Ma WH?
Co do centymetra.
O, wszyscy.
On mało HP. Jak kucio. Jak nic, ja mam.
A czekajcie, bo Songo przyjechał do mnie, czekajcie.
O. To co, on nie gra? Przecież jest... był z nami na czasie jeszcze. <laughs>
Ha, no nie!
Ja tam chwilę, bo Songo do mnie po butlę przyjechał, tak więc...
Nie! Zawiodłem swoją drużynę! Nie!
Ja na chwilę spadam, dobra?
Nie! A jeszcze jedna runda. <coughs> Dobra, spinamy dupę.
Ale bez...
Spinamy dupsony i będzie dobrze. Paki, będzie dobrze.
Jedziemy ich. Dobra, prawą.
Partę! Bijoj, bijoj.
Dawaj, Songo, dawaj! Weź tu, kurwa, zamień się z rupą i rozpierdalaj wszystkich. Tak, zabiłem go! Nie! Granat był! Dobra, żyję! Chłopaki, jeszcze żyję. Coś...
Mauzoleum, koło mauzoleum, teraz poszedł na te. Rupa, obudź się koło ciebie!
Gdzie? Gdzie?
Koło rupy, gdzieś koło rupy powinien być.
A gdzie jest rupa?
Ej, kurwy.
Na z tym, na swój, na respie.
Gdzie tu masz ten? A gdzie jest?
Tutaj w lewo husajn, no poszedł, tutaj poszedł.
Gdzie?
Ej, kurwy.
Siema, Songo! Robimy drag playa.
A czemu
Gdzieś tu był.
Grasz z nami?
pierdolę?
Siemka.
To nie w słuchawkach masz?
Co?
Nie masz w słuchawkach?
Tak! Je!
Jest!
A gdzie ty gadasz? Do czego?
Jeden honorowy.
Co jest, kurwa?
Robimy drag playa, słyszysz?
Jeden honorowy.
Grasz z nami. Tutaj rupa się, kurwa, opierdala i nie gra z nami. I jest 1 do 3. Na Zizie.
No my jesteśmy
Nie
A kto jest?
Husajn Scyzyrks, nie?
dla nas.
No my, Syzyr Husajn.
Chłopie, on ma tu kurwa wszystko poprzekręcane.
Chuj! Dawaj! Dobrze jest!
Ale chujowo tu u niego się gra. Ja pierdolę.
Nie! Chuj, już przegraliśmy. Ja nie żyję, tak więc chuj.
A to jest syzyr, kurwa jest. O ja pierdolę, co ja mam za C4 mam w dupie.
Znam sobie słuchawki. Jak chcesz.
Songo, dawaj, ratuj honor drużyny!
Ja bym tak to chciał.
Co?
Akademia w pierdolu cię potrzebuje.
A, on jest koło A! Szybko, koło A jest.
Houston, mamy problem.
Póki ucieknie.
Poszedł chyba za to.
Zabiłem dwóch jedną C4.
No nie, już
Uważaj z tyłu!
Ej kurwa, ale to się nie da w ogóle tym ogarnąć u niego, bo ma poprzestawiane te.
koniec.
Co go idzie? Z tyłu, z tyłu, z tyłu!
Z tyłu rupa!
Dobrze!
<laughs> Jezu.
Dopierdol mu! Tak! Pięknie! Mówiłem, że z tyłu. Gdyby nie ja, to byś kurwa zginął.
Kurwa, ale skąd ty to słyszałeś?
Ale słychać było.
Słyszałem!
A ty możesz mieć albo na głośnikach, albo na słuchawkach?
Było słychać jak nie wiem.
Na słuchawkach.
Słychać było strasznie.
Nie.
Słychać było w chuj.
Ja na głośnikach.
Jak napierdalał i napierdalał swoimi klapkami Kubota i fapał po drodze.
Ja na słuchawkach.
I było słychać. No nie, <laughs> ja nie zdążyłem strzelić nawet.
Dobra, zdupcyłem.
No już, no nie, no nie, to nie było fair.
Byłem ledwo żywy.
To nie było fair.
I czarny mnie zabił. Ledwo żywy byłem, nawet go nie widziałem. Się w plecy. Się odwróciłem do niego.
No jak tak można było zjebać? Ja tu kurwa najlepiej grałem, a wy się opierdalaliście.
I ja najlepiej grałem.
Ale dobrze było, dobrze, nie, jeszcze raz. Team Deathmatch musi pójść dobrze.
Na deathmatchu ich zjedziemy.
Teraz musi pójść dobrze.
Na deathmatchu biorę P90 i ich rozjedziemy. To już jest ostatni mój mecz, wiesz?
A może ja se P, P, P 91.
To jest mój ostatni mecz.
Czemu? A, po dobranocce idziesz spać, no tak.
Bo chcę iść. Nie po dobranocce mama mi każe, no Boże święty, co mam robić, jak mi każe iść spać.
No już się kończą...
Znaczy spać mi to jeszcze nie każe, tylko że mam iść.
No za godzinę kończą się bajki na Cartoon Network.
Ja nie oglądam Cartoon Network, nawet nie mam kablówki.
A, to sorry. Na ATM-ie rodzinkę PL oglądasz, tak?
Bo też mi to trochę bez sensu płacić.
Nie, czekaj, co tam jest? Rodzina zastępcza. Idę se zaraz opierdolę kabanosa.
Nie oglądam, gram teraz z tobą.
O.
A później idę, muszę się wykąpać i szyla wybiegać.
Ej, tam kurwy, nie kłóćta się! Nie kłóćcie i grajta.
Albo włączyć mikrofon. Albo grać.
Nie kłóćcie się! Kurwa, zmierzcie się se chuja i będziecie wiedzieć, kto ma długi, no.
Może jeszcze szyla wybiegać.
Się kurwa kłócą, który ma dłuższy, no.
I jest tak zwana ta miarka, ta.
Ale jak ja mówię, to tak wjechałem.
No, jak ona, <laughs> że tak zwana
Ale wiesz, Rupa się kłóci, bo mierzy przed wzwodem, a Songo mierzy w zwodzie.
krawiecka. Proszę.
Ja tam otwieram adam.
To zrozumiałe.
Albo se sprawdzają, który ma głębszą cipkę. Nie!
Ahaha. Rzucił najpierw moją C4 tym błyskowym, ci ją, wiesz, zatamował, później sam na nią wbiegł.
Kurwa,
Z tyłu! Nie, zmieniam broń, nie ma chuj... Nie, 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 nie.
Nie, atakuje 50.
Tam był!
To rupa rupy!
Był tam, widziałem! Tam był, asysta. Rupa graj albo Songo, no kurwa, przegramy, no! Teamwork musi być!
Ktokolwiek!
Musi być teamwork! Jak nie ma teamworka, to przegramy! No pizdy ogarnijta się, kurwa, nie mieszta chuja, ani głębokości cipki, kurwa, musimy napierdalać. Nie ma chuja!
Szybko pomagają.
Nie, nie zabiłem go. Aaaa! Tak! Jeden jest, dobra, przeładuj.
Owoce zalewasz do
Z tyłu!
Uważaj drugi!
Z tyłu, tak, mam go! Mam go, mam go, seria 2!
Ten sok zlewasz do
I przegrałem. A było dobrze. Ale level jest, wszedł level broni, tak więc nie jest źle. Zabił mnie granat.
Ten sok właśnie, który zlewasz początkowy,
No słyszycie, kurwa, nie kłóćta się i kurwa grajta.
tak. I ten miąższ, który zostaje, zalewasz jeszcze wódką i też zostawiasz.
Bo wam zajebie. Macie grać. Bo idę kurwa na MW2 z NCPNC, bo jeszcze pewnie gra. Nie!
O Jezu.
Rupa wyszedł! Rupa ty chuju! Już kurwa więcej z tobą wina przez Skype'a nie wypiję.
Wyrzucili go za nieaktywność.
Nie będzie, nie... Kurwa nie! Kończymy stosunki kurwa towarzyskie i kurwa nie widzimy się.
Jeszcze miałem taką jedną drobnostkę, to nie było przez Skype'a.
A, przez Steama. No i chuj. No nie! No czemu tak wcześnie przeładowałem, jak jeszcze miałem tam trochę kurwa naboi?
Dobra. Jestem gniazd.
No wreszcie!
Było dłużej gadać, wiesz?
Mógłbyś kurwa trochę wcześniej kurwa przyjść i nie mierzyć se chuja z songiem, no.
<laughs> Wyszło, że jesteśmy...
Se mierzyliście kurwa, który ma dłuższy. Mówiłem kurwa, żeby ci stanął, to dopiero wtedy możesz mierzyć, a ty kurwa opadniętego mierzyłeś. Kurwa nigdy nie wygrasz wtedy.
Wyszło, że obydwa jest nas... Wynik wyszedł taki, że obydwa jesteśmy kawałami chuja.
Aha. No i
I to króciutkiego.
Czemu nie?
spierdolił kurwa.
Króciutkiego.
No nie! Jak tak można grać? Naprawdę. Przestańcie się opierdalać. A jestem drugi.
Wyjebcie kogoś stamtąd, macie problem?
A co, nie jest... A nie macie. Przecież ja kurwa nie mam programu, a poza tym nie jestem hostem. Mam chujowego neta. Mam neta na korbkę.
No przecież on był hostem i go wywalili, nie?
A jak gram, to nie mogę kręcić korbą.
Się zmieniło hosta, to mówiłem, że wywalili.
Ha, zabiłem!
Halo, słyszysz mnie?
Zabiłem go!
To ja słyszę.
A, jest tu! Nie, nóż mi nie wszedł. Czekajcie, napiję się.
<laughs>
No i chuj, skończyło mi się wino, trzeba iść dolać.
Ciekawe, czy ten film będzie miał większą oglądalność. Tu jest! Tak, zabiłem! Jej! Jej!
Co ty nagrywasz?
No, nagrywa.
A co jak mnie nie ma, to kurwa.
O kurw.
No bo żeś spierdolił se chuja mierzyłeś.
Nie mnie jerzyłem, ja tylko wacka.
Wywaliło cię za nieaktywność, geniuszu.
A, liczyłeś włosy na jajach.
Ja nie mam.
A, się wygoliłeś, kurwa, bo dziwki nie lubią owłosionych, tak?
<laughs> Właśnie dziwka to ci kurwa weźmie nawet krzeczora jak sekwoja do chuja.
Ej, tu jest jakiś strzelec do spraya, brać go?
Tam kurwa gada.
Lolita nie chciała owłosionego?
Rupa!
Się ogoliłeś?
Rupa!
Co? Co?
Strzelec do spraya brać? Brać rupa.
Wiesz? No jak no? Przecież strzelałem, a on mnie nie zabił!
Tak jak myślałem, że było. Dobra, nieważne.
Gdzie? Z tyłu?
Teraz mi się udało lepiej.
Nie! Ja się poprawię!
Kiedy mogę do was pójść?
Nie będzie tak!
Do nas już nie. Do nas już nie będziesz mógł. Będziesz mógł ewentualnie do...
Tu jest! Ha, mam cię, skurwysynie, kurwa. Nie zgwałcisz więcej, kurwa, mojej rodziny. Nie! Jak? Przecież ja strzelałem, naciskałem lewy przycisk myszki.
Ej, dzisiaj nie wiem czy tego. Zaraz kuzyn
Gdzie? No
Jezu.
coś playem.
chuj, no nóż miał! Ej, w sumie ja też mam nóż.
Maciej poczuł tampon.
A, ciki, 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 ta!
Co za idiota ten Pacifer.
Znacie to?
Marcin poczuł C4 na ryju swoim tam.
Boże, jak on się wpycha.
Oh yeah, oh yeah.
Tak w dupę go zwinął.
Kancelaria, kancelaria,
Kancelaria.
Co za idiota.
kancelaria.
<laughs> Agata Pała.
Co?
Predator mnie ominął! Nóż!
Pali.
<laughs> A, dobrze było! Tu jest! Był mój. Ala nie wali mu pały, młody sam, wie no manie.
Jeszcze koło złamanego, uważaj na złamane.
Poczuł tampon.
Wieje sandałem z masłem. Wieje sandałem, oh yeah. Ha, ale z nożów napierdalam.
Teraz dostał.
Haha, jeszcze następny!
A nie, bo jeszcze się zbić.
O kurwa, ale koksze. Ale dalej jestem drugi. Maciej poczuł tampon. O kurwa, kurwa, kurwa mać. Zajebali mnie dziś. No i nie wygrałem. Nie ma rymu, chuj. Tam był! O.
Łaj, jakaś pewna.
Kaszanka!
Co tam jeszcze dobrego było?
A w chuj tego tu jest.
Wali Stefan za stodołą. Nie, jak to było ty? Ty, jak to leciało?
Ala nie wali mupa.
I mu pały, młody sam, wie?
Młody sam.
Normalnie. Wieje sandałem z masłem. Ty, ale jak to było ze Stefanem, co walił se kiełbasę za stodołą? Ty, bo nie pamiętam tej nuty, jak ona leciała? Kojarzysz to?
Mówiłem, że kret...
Przegraliśmy.
Jakiś kretyn jeden, o co chodzi.
Co chciałeś? Nagrywam. No to później przyjdę, na razie. Ty, ale jak to leciało z tą kiełbasą i stodołą?
Czy ja mogę do was dołączyć?
I ze Stefanem? Jak to leciało? Ty weź mi to zanuć.
No kurwa nie wiem, o co ci chodzi.
Ale no było coś takiego, że walił se kiełbasę za stodołą. No <laughs> było coś takiego bez kitu.
Moja stara.
<coughs> Na razie.
Na razie.
To dawaj 1 na 1.
Hejka. Muszę.
Znaczy 2 na 2.
Gdzie? <laughs> 1 na 1.
Ty, ale jak to było? Było coś takiego.
3 na 3 damy. 3 na 3 damy.
O dobra, chuj, ale cicho, ale jak to było? Jak to leciało?
Nie stać cię na baton.
To on nie.
O, on ma dzidę.
On ma dzidę.
On ma dzidę.
Czekaj, kurwa. Ty, ja dawno to oglądałem, ale...
Może to... A może słoiki nadziane sedesem?
A, to też było dobre. Słoiki nadziane sedesem.
Ej,
Ta, albo kokaina, jądro, planeta.
Co tu jest? O, Polacy jakiś kosi kredki. <laughs> Kosi kredki, kurwa, jaki nick.
<coughs>
Kosi kredki, co kosisz?
Kosi kredki.
Bratusz stary.
Co kurwa?
Da. Żar panżur?
Agata Pała.
Jest speed killer.
Pała.
Ej,
Już widz?
jest speed killer. Boję się. Dominacja, OS.
Speed Killer. Dominacja. A, możemy przejebać. Mamy Oldmana. Stary człowiek i morze.
Idź na B. <laughs> Jest kosi kredki.
Chociaż tobie nie pomoże. Ty, wino mi się skończyło.
Znowu?
No, trzeba dolać. Ale to może później.
Ale to kurwa. Cysterna nie wystarczy.
<laughs> Na razie jeszcze starczy. Czy może ty... Koshimazaki. Tam dam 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 dam.
No i chuj.
Dom, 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 dom.
Poszli na B chyba.
Gdzie? Tak, mam go! Mam go, mam go. Dobrze. Dobrze!
Osiem.
Dobra, teraz ktoś może pójść na B, a jeden będzie osłaniał C. Freestyle dziwko. Fi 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 freestyla.
No gdzie wy tam idziecie na C, kurwa? Na B.
Ale to on idzie, ja się cofam. Free, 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 freestyla.
Ty, ej, na A.
Zakamaka down, the daddy you down, down, di dari duri down, chipi chipi down, chipi chipi i dale.
A, kurwa!
Nie, to nie tak było. To nie tak.
Oni powychodzili chyba. A.
Tak to leciało.
Tak, to leciało. Kto on tam kurwa siedzi? Won.
Free, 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 freestyle. Zakamaka down, dari ru down, zippy zippy down, dupy dari duri down. Dupy dupy down, dupy dari duri down, zippy zippy down.
Ale nie wariował.
I mu pały, młody sam, wie normalnie. Wieje sandałem z masłem.
Ty kosi kredki małego dwa, kurwa?
Dobra, ty, możemy zmienimy płytę. Śmigłowiec! Gdzie on?
To jest mi, kurwa.
Gdzie on? Ja go zajebać! Zajebać go ja! Tu jest! Wieje sandałem z masłem. Wonnym filcem wali. Wonnym filcem wali.
Ja pierdolę, że gościa nawet B nie mogę przyjąć.
A, zabił mnie! Czekaj! Będzie mój! Nie ma chuja, będzie mój! Tak! Jest mój! Dobrze! Dobrze, dobrze, lecim dalej z tym koksiem. Tutaj ktoś, kurwa, naszych ma, wziął i ich nie? Jemnę se tam flesza. Oh yeah! O! Kogoś trafiłem. Tu jest! Dobrze, mam go! Proszę państwa, jest zacięta walka!
Alfa luzy.
Jak to kurwa Lost Elfa, Alfa kurwa?
Co kurwa? Eutanazja.
Eutanazja? Nie no, tobie to chyba jeszcze nie grozi. Wieje sandałem. Ty, ale co tam jeszcze było? Jakie tam jeszcze nutki były? Czekaj, ja sobie zaraz przypomnę.
Zajebiście mi się podobał ten właśnie.
No nie! <laughs> On był mój! On... No nie! Jak?
Kurwa.
Tak blisko. Tak blisko jak ja. Ha, jeszcze go zajebałem na flashu, czaisz?
O kurwa!
Ha. Tu jest! Nie, to ty!
To on!
No, ja.
O kurwa, idzie!
Mam go! Jest!
<laughs>
We are the champions, my friend! Da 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 da! We got the power! Ta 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 ta! We got the power! Dobra? Kończymy!
You got the power.
Było świetnie, wesoło i zajebiście.
You got the power.
Na razie, trzymajcie się, cześć.